Przepraszam, a jak pańska godność?
Ja, proszę pana, nazywam się Baton.
Orzesz ty chuju.
Puszczaj, chamie! Chorągiew! Zdobyłem! Zdobyłem chorągiew! Nie znałem swojego męstwa.
Ty masz rację, to przejęzyczenie może być bardzo niebezpieczne. Też ostatnio miałem taką sytuację. Siedziałem z żoną przy śniadaniu, no, bardzo przyjemnie, no, grzanki, kawa, jajko. W pewnym momencie poprosiłem żonę o sól. Ale że byłem bardzo zamyślony, zamiast powiedzieć poproszę o sól, powiedziałem: ty stara kurwo, zmarnowałeś mi 20 lat życia.
Więc tu pan podejmuje się, można powiedzieć, całej tej sprawy, bo pan ma helikopter. Znaczy w każdej chwili może pan mieć.
Mogę mieć. Z tym, że godzinę wcześniej muszę o tym wiedzieć.
No i cena jest konkurencyjna, bo pan nam załatwia za 30 patyków, a oficjalne ceny zaczynają się od 55 za godzinę.